Siemaneczko moi drodzy, Prawy Lewy Skiff z tej strony. E, dzisiaj kolejny dzień challenge'u. Dzisiaj będziemy robić z Damianem i być może z Adamem jeszcze e, tysiąc metrów w tempie trzydzieści. Ostatni materiał macie gdzieś tu ku górze, możecie zobaczyć, jak mi poszło. Dzisiaj jest już drugi przejazd. Jeszcze kilka przede mną, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czas się rozgrzać, czas przygotować organizm do solidnego wysiłku. No i Was zapraszam, żebyście oglądali ten materiał dalej. Widzimy się za chwilę. Życzę powodzenia. Ja już rozciągnięty. Teraz czas na rozgrzewkę na ergometrze. Lecimy. Uwaga. Hop.
Czekajcie, jak tu się musimy ustawić. Yy, bliżej, Damian trochę bliżej. Możesz stanąć właśnie blisko, blisko, bliżej nas, nie? Yy, my już po przejeździe z chłopakami. Generalnie yy, ja dałem dzisiaj ciała trzy sześć, czyli dwie sekundy gorzej. Damian, ile się poprawiłeś?
pięć sekund.
pięć sekund poprawił się Damian. No i pierwszy raz jechał z nami Tysiaka Adam.
Tak, trzy dwadzieścia dziewięć.
Yy, myślę, że to jest jakiś rekord życiowy na pewno, nie?
No tak, pierwszy przejazd to <laughs> rekord życiowy.
No, Adam generalnie yy, trochę się nie, nie złapał z nami, nie jechał tempa trzydzieści. Uznałeś chyba, że to nie jest tempo dla ciebie w pewnym momencie.
Za wolno, zdecydowanie za wolno. E, muszę, muszę na, szybki, na szybszym tempie jechać, jeździć. Tak myślę, że tak trzydzieści trzy tak było optymalnie dla mnie.
Może nawet więcej.
Może trochę ciut więcej, no.
No, Adam ma silne nogi, bo w piłę gra. Czy do piłkarzy jakby nie będziemy wchodzić w ten temat. E, no, ale silne nogi ma i gdzieś ręce zabolały chyba na koniec, nie?
Mhm, przedramię.
No, ja dzisiaj e, Gdzieś nie mogłem się odnaleźć, cały wyścig mieliście teraz przyjemność oglądać. Było wesoło. A Damian, jak to by się jechało pod względem fizycznym?
Dużo, dużo lepiej niż ostatnio.
Ostatnio jechaliśmy przed świętami jeszcze, to było początek grudnia, teraz początek stycznia. Była przerwa świąteczna i jak widać Damianowi przerwa świąteczna dobrze, dobrze zrobiła.
Tak jest. <laughs>
Słuchajcie, to jest drugi odcinek challenge'u. Nie zawsze jest niedziela, chociaż dzisiaj jest niedziela. Nie poszło mi jakbym chciał, ale myślę, że wdrożę się w kolejne, w kolejne tysiąc i będzie już dużo lepiej. Obserwujcie i subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Widzimy się we wtorek o osiemnastej. Na razie.